11 września Starochorzowski Dom Kultury zaprosił na dzień otwarty. Była to okazja, by zobaczyć, czym zajmują się grupy twórcze i koła zainteresowań działające w SDK-u.
Chcieliśmy dzisiaj uchylić rąbka tajemnicy, chcieliśmy pokazać to, co się dzieje na naszych zajęciach. Są dzisiaj z nami nasi instruktorzy, z którymi można porozmawiać. Rodzice mogą zapisać swoje dzieci na zajęcia, mogą usłyszeć, co na tych zajęciach się odbywa. Myślę, że wszyscy tutaj, którzy przyszli dzisiaj, zostali zainspirowani zajęciami tanecznymi, tańcem, śpiewem, zajęciami aktorskimi, zajęciami dla maluchów. Mieliśmy tutaj nawet nasz chór, Gwiazda. Były też takie grupy, które z nami współpracują, które działają przy Starochorzowskim Domu Kultury, jak Teatr Anatomia. Także cieszymy się bardzo. Mam nadzieję, że każdy tutaj znalazł coś dla siebie, a tych grup jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Mamy też studia artystyczne Banda Rabanda, mamy zespół Fresco, zespół Soul, mamy zajęcia ceramiczne, plastyczne. Pewnie nie zdążę teraz wszystkich wymienić, ale naprawdę tych grup twórczych i sekcji jest bardzo, bardzo dużo. Mamy też oczywiście zajęcia skierowane dla dorosłych. Taka jest idea tego Open Day'a, dnia otwartego, że nasz Dom Kultury jest otwarty dla wszystkich. My te drzwi otwieramy szeroko.
Dzień otwarty uświetnił koncert pochodzącego z Nigerii Solomona Omogbemi.
The dream I'm dreaming, but there's a voice inside my head saying, you'll never reach it.
Of the concert is to promote interculturalization. I'm from Nigeria, and I said, what else can I inspire people around here with? I will inspire them to learn more about my culture. In Nigeria, we have three major tribes. We have the Yorubas, we have the Igbos, and we have the Hausas. I am from the Yoruba side of Nigeria, where we dress like this, okay? So it's just to promote interculturalization. It is also to let people understand that whatever you believe in, all right, no matter what you believe in, always stay positive, always stay true to yourself.
And I gotta keep trying, gotta keep my head held high.